Siema, siema, z tej strony Adis Big Bad Dice. Gramy Warcraft 3 Reforged, kampania orków, inwazja na Kalimdor, rozdział drugi, długi marsz. Jak to mówi Kern, trzeba bronić bestii Kodo, tak? Ale nie wiem, czy on dołączy do naszej drużyny, czy nie teraz. W sensie, czy będziemy nim sterować, czy on będzie jako NPC? No chyba później będzie do sterowania, nie? W kolejnych misjach. Ale patrzcie, taki patch wyszedł, że czcionka wychodziła, widzieliście?
Piękna kraina. Bardzo przypomina ziemię, z których pochodzimy.
Tak. My, Taureni, żywimy wielki szacunek dla dzieł Matki Ziemi. Spokojny żywot na równinach to godny los, młody wodzu.
Być może, Kernie, ale mój lud zasługuje na prawdziwą ojczyznę.
Wodzu, zauważyliśmy nadciągającą hordę maruderów.
Bestie Kodo są przeciążone, muszą odpocząć. Zostań tu i chroń karawanę, a my rozejrzymy się za jakąś oazą.
A, nie musisz mnie niańczyć, chłopcze. Te stare kości mają w sobie jeszcze sporo siły do walki.
Trzeba bronić bestii Kodo.
Za honor. Tak.
Bo oni z różnych stron będą przychodzić, no nie, nie tylko od północy, ale też od południa.
Ondabu. Ondabu.
To mnie zaraz zaatakują, co?
Za honor.
Idą.
Tak. Za honor. Tak. Przyjąć szyk obronny! Loktarogar! Nikt nas nie powstrzyma!
Co mam robić?
Jestem wodzem hordy.
Co mam robić?
Bierzmy się do roboty. Nadszedł twój czas. Ondabu. Loknaro! Nadszedł twój...
Trzymać szyk!
Trzeba bronić bestii Kodo. Dobra.
Ondabu.
Plecy sami obronią.
Za honor.
Nie uda im się zaskoczyć Taurenów. Gdzie mam iść?
Duchy są niespokojne. Za zgładziciela!
Kurwa.
Tak, Dabu.
Jestem wodzem hordy.
No. Pathwalking jest przerażający po prostu.
Znaczy nie ma wcale go, prawda? Pathfinding znaczy. Pathwalking.
Lokregar Nogal.
Miejmy najpierw duchy.
Nie uda im się zaskoczyć Taurenów.
Tak.
Tego chcę! Zuk, zuk!
Bierzmy się do roboty. Jestem wodzem hordy. Lok na roż!
Co? Co tylko se chcesz.
Duchy są niespokojne. Ondabu. Nikt nie przeżyje.
Centaury wróciły! Atakują nas!
Ork zginął mi? O.
Nikt nie przeżyje.
Dobra, walić, to nie ma co iść tam. Na północ.
Bierzmy się do roboty.
Nie uda im się zaskoczyć Taurenów.
Duchy są niespokojne. Onda.
Dajmy im chwilkę.
Za honor.
Tak.
No.
Loktar!
Jestem wodzem hordy.
No? Loktar!
Lokregar Nogal.
Centaury wróciły! Atakują nas!
Ondabu.
Dobrze, tu jednostki nie chodzą wolniej jak Battle Realms.
Za honor.
Jeszcze z tej strony zaraz przyjdą. Co, idziemy czy nie? Może on czeka na mnie. O.
Tak. Za zgładziciela! Ondabu. Tak. Za honor.
Kogo mam zabić?
Dabu! Słow!
Lokregar Nogal.
Gdzie mam iść? Spoko, Manusz.
Bierzmy się do roboty.
Ondabu. Tak.
Nie uda im się zaskoczyć Taurenów.
Za honor. Ondabu. Tak. Jestem wodzem hordy.
Tak? Zug, zug. Zug, zug.
Duchy są niespokojne.
Co?
Jestem wodzem hordy. Ondabu. Tak. Lok naród! Lokregar noga.
No i czekaj, już ja podejdę.
Za honor. Za honor.
Centaury wróciły!
No ciągle wracają, zawsze wracają. Co mi zrobi, to będą wracać.
Dabu. Duchy są niespokojne. Tak. Ondabu. Za honor. Bierzmy się do roboty.
No. Słowo.
Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Zatrzymują się w miejscu i stoją. Pierdolę tego orka.
Bierzmy się do roboty.
Znowu nas atakują! Do broni, bracia!
Loktar.
Jestem wodzem hordy. Nadszedł twój czas. Tak. Za honor.
Chyba Taureni dostali wylewu, co?
Honor.
Może sobie poradzą.
Tak.
Kogo mam zabić?
Lokregar Nogal.
Czego chcę? Dabu. Loktar.
Bierzmy się do roboty. Nadszedł twój czas.
Tromka, wojownicy.
O.
Jesteście z klanu wojennej pieśni, prawda?
Tak, wodzu. Piekłorycz wysłał nasz oddział, żebyśmy was odnaleźli, ale zaatakowali nas konioludzie i musieliśmy się rozdzielić.
Bez obaw znajdziemy ich. A tymczasem napijcie się z tej sadzawki. Duchy tego miejsca przywrócą wam siły. Ondabu. Ondabu.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Za honor.
Dobra, idziemy.
Honor.
Co się dobrze czują? To lecimy. Long March.
Tak. Ondabu. Za honor. Ondabu. Tak. Tak. Ondabu. Za honor. Tak. Lokregar Nogal. Za zgładziciela!
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Duchy są niespokojne. Ondabu. Za honor. Tak. Ondabu.
A czemu nie podejdzie do korytka?
Jestem wodzem hordy. Ondabu. Za honor. Tak. Za honor. Tak. Nikt nie przeżyje. Duchy są niespokojne. Ondabu.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Za honor. Ondabu.
Za honor.
Dobra, idziemy.
Tak. Ondabu. Ondabu. Tak.
Myślicie, że on pójdzie, czy on będzie stać? Może zbagował. Nie idzie.
Za honor. Za honor. Bierzmy się do roboty. Lok na roż! Ondabu. Tak.
Chociaż muszę przyznać, że słabo mu idzie to przemierzanie równin.
Za.
Mógłby chociaż do mnie podchodzić. W moje pobliże.
Jest. Hordy.
No tak sobie, bym powiedział.
Ondabu. Tak. Tak. Nikt nie przeżyje. Lokregar Nogal. Nadszedł.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Patrzcie, tyle miejsca, on nie może przejść w ogóle.
Bierzmy się do roboty.
Tak? Loktar!
Jestem wodzem hordy.
Jesteśmy atakowani!
Ondabu. Lok na rok!
Dobra, nie ginie, walić to.
Zaraz!
On nie ginął, jeżeli tak ma być.
Za...
Nie mogę ich na siłę też zbawić.
Duchy są niespokojne. Lok na rok! Za zgładziciela! Za honor. Ondabu. Tak.
Czas umierać!
Lokregar Nogal. Nikt nie przeżyje. Lokregar Nogal.
Żadnych miksturek nie dostaję, nie wiem.
Za honor. Ondabu.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Nie przeżyje.
Dobra, umrzyj no, co ja poradzę.
Zgładziciela!
Nie wiem, czy z tej jaskini wyjdą przypadkiem, ale chyba nie.
Za honor. Tak. Ondabu.
Za mało many.
Duchy.
Za mało many.
Loch na rusz! Ondabu. Tak. Za honor.
Witaj, wodzu.
Wreszcie coś.
Jestem wodzem hordy.
Trzeba więcej złota.
Bierzmy się do roboty. Ondabu.
O nie, kolejny ork umrze.
Jestem wodzem.
Trudno.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Tak. Za honor. Za honor. Ondabu. Tak. Tak.
Jazda! Naprzód! Skosztuj mojej stali!
Duchy są niespokojne.
Brak miejsca w ekwipunku.
O!
Ondabu. Za honor. Za honor. Tak. Ondabu.
Dalej, siostry. Dawno już nie miałyśmy okazji zakosztować mięsa obcych.
Nie radzę, drogie panie. Gdy moja wilcza jazda ściągnie was na ziemię, będziecie bez szans.
No nie ściągnie, bo śpi.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Nie ma sprawy. Bierzmy się do roboty. Za honor.
Brak miejsca w ekwipunku.
Ty debilu, przejdź po prostu, Jezu.
Nadszedł czas.
Jak Blizzard mógł tak się skiepścić?
Nikt.
Prostych rzeczy nie umieją zrobić.
Ondabu. Tak. Za honor. Ondabu. Oaza, nareszcie.
O! Katapulty!
Jednej pieśni mogą się przydać.
Użyciele.
Lokregar Nogal.
Mogą też nam zaszkodzić bardzo.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Lokregar Nogal. Ondabu.
Patrzcie, jak one się przesuwają w ogóle. Totalnie nonsens jakiś.
Bierzmy się do roboty.
Dobrze, chociaż te się leczą.
Za honor. Katapulty wojennej pieśni mogą się przydać. Niespokojne. Za
Obronimy tego Taurena.
Ondabu.
Nie obronimy, bo nie chcę podejść na leczonko.
Duchy są niespokojne. Bierzmy się do roboty. Lokregar Nogal. Jestem wodzem hordy. Duchy są niespokojne. Za honor.
Będzie chyba wioska do spalania, no nie? Tych centaurów.
Jestem wodzem hordy. Lokregar Nogal.
Towers!
Bierzmy się do roboty.
So many towers!
Ondabu. Bierzmy się do roboty. Tak. Tak.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Lokregar Nogal.
Jesteśmy atakowani!
Jestem wodzem hordy.
Jestem wodzem hordy. Bierzmy się do roboty. Duchy są niespokojne. Za honor. Ondabu. Za honor. Lokregar Nogal. Duchy są...
Dobra, już mało zostało.
Tak. Jest.
No to będzie taki wężyk, tak? Kurwa.
Ondabu. Lok na rok! Bierzmy.
Przełęcz prowadzi wprost do Mulgoru. Boję się jednak, że nie pozwolą nam jej sforsować. Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Za honor. Tak. Jestem wodzem.
Kurwa, ale nie chcę walczyć z tym Hanem, Hamem.
Bierzmy się do roboty. Tak. Za honor. Ondabu. Bierzmy się do roboty. Jestem wodzem hordy. Nadszedł twój czas.
Nie przepuścicie jej.
Duchy są niespokojne. Lokregar Nogal.
To równie dobrze, wiecie co? Możemy się bić.
Trzymać szyk! Trzeba bronić bestii Kodo!
Ondabu. Za honor. Tak. Jestem wodzem hordy.
O, już koniec.
Za honor. Tak. Lokregar Nogal. Ondabu. Tak.
Jesteśmy atakowani!
Duchy są niespokojne.
A ty!
Lokregar Nogal.
Dobra, mamy to.
Oaza, nareszcie.
Mamy to czy nie? No, na nich czekamy. I co?
Tu niespokojny.
Będą tak stać? Za pajace, kurwa.
Ondabu.
Trzymać szyk! Trzeba Stikodo.
Ja mogę tego nie przejść po prostu. No nie, pójdę, dobra, dalej.
Bierzmy się do roboty.
Można spróbować z tym Hanem. Może się uda go pokonać.
Jesteśmy atakowani! Za honor. Nikt nie przeżyje.
Aj!
Na rok!
Już nie zrobię tego.
Za...
Trzeba było wcześniej o tym myśleć.
Kern! Karawana nie zdąży się przeprawić!
Niechaj na tych głupców spadnie zasłużony gniew Matki Ziemi. Nie będą nas więcej niepokoić. A ty, młody wodzu, możesz kontynuować swą wędrówkę ku wyroczni.
Czym ona właściwie jest?
Legenda głosi, że na własne oczy widziała, jak Matka Ziemia wszędzie nici losu. Tylko ona jest w stanie ukazać wam wasze przeznaczenie.
I gdzie ją znajdę?
Daleko na północy, w pobliżu spowitej cieniem góry Hyjal, leży szczyt Szponogłazów. Wyrocznia znajduje się w jego wnętrzu. Damy wam na podróż nasze najlepsze kodo.
Dziękuję, Kernie. Horda nigdy ci tego nie zapomni.
Bądź dzielny, wodzu, i niech ci Matka Ziemia sprzyja.
No i na tym kończymy. Słyszymy się jutro. Cześć!